Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rothan, a to jest już ostatni odcinek trybu fabularnego LEGO Władcy Pierścieni. Tak, jest to ostatni odcinek trybu fabularnego, co nie znaczy, że jest to ostatni odcinek serii, bo tych odcinków będzie jeszcze dwa razy tyle, ponieważ musimy przejść cały tryb dowolny, na 100% oczywiście, jak to ja. I myślę, że jeszcze ten. I wszystkie lokacje, bo chcemy oczywiście na 100% to przejść. Wykop, co masz do wykopania, może coś ciekawego wykopiesz. Hajs, no pewnie. No hajs jest ciekawy dosyć. W takim razie zaczynamy ostatni poziom, Góra Przeznaczenia. Ostatni raz już nie no, nie ostatni, ale no jak na razie ostatni raz widzimy ten ekran ładowania. Cutscenka, więc się zamykam.
Do you remember the Shire, Mr. Frodo?
Jeb na ryj? O. Matko. No super. Co się działo w Mordorze, zostaje w Mordorze. O Boże, on teraz będzie... Nie! Nie wybuchaj mi tu. On teraz będzie jak lamus chodził, kurde, jak naćpany jakiś, takie pary. Jestem biedny Frodo. Sam normalnie chodzi, bo jest normalny. Okej, zniszczmy to. O matko, nie pikaj mi tu. To, że spamię przyciskami, nie znaczy, że musisz pikać od razu w komputerku. Dobra, rozwalmy to, zobaczmy, co dostaniemy. Pewnie coś do budowy dalszego przejścia. Dla Froda pewnie, oczywiście musimy jakiś mały mostek zbudować, żeby on mógł wejść. Bo my możemy normalnie wskoczyć, ale pewnie skakać nie możesz, prawda? No nie możesz, świetnie. No fajnie, jak miło, że możemy się tam dostać. Dobra. Jest to ta sama lokacja, przypominam, w której byliśmy tutaj po raz pierwszy w pierwszym odcinku. Prawdopodobnie delikatnie zmieniona pod te postacie akurat, ale poza tym raczej się niczym nie różni. Dobrze, zobaczmy, co tu... Nie, wędka, nie mamy wędki, nie możemy. Ale mamy linę na przykład, dzięki której możemy właśnie zrzucić wielkie kamienie.
Czy tam mogę wskoczyć? Nie, nie mogę, dobra. Olejmy to. Tu Frodo sobie może na to wejść. To go podrzuci pod górę pewnie. A my sobie po prostu pójdziemy tutaj dalej. Przeskocz ładnie. Zdobądź wszystko, co możesz. Co tu mogę zrobić? Aha, to dobra. Hops, w dół. Za chwilę. Nie, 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 nie pal się! Co ty robisz? Samwise! O, zdobądź ten hajs szybko, póki możesz. Dobra, łap się szybko, łap, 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 wskakuj, bo... Okej. I teraz Froda nam podniesie, super. Możemy to zniszczyć już. I teraz Frodo, pokaż nam, co tu możemy zrobić. Wow, przesunąć wielki głaz, jak super. A sprawdźmy, czy możemy zrobić coś takiego. Chodź, Frodo. No kurde, aha, bo ty nie możesz skakać, no racja. Damn it, a szkoda. Okej. Mamy... Aha. Blokujemy lawę, jak ładnie. Pięknie. Teraz lawa sobie ścieka w dół wodospadem, nie w górę. Nie wiem po co to, ale... O, dobra. Już wiem, po co to było. Przydało się rzeczywiście. Dobra, zdobądźmy szybko te. Frodo się może spalić, bo co tam? Nieważne. To nie on niesie pierścień. A nie, dammit, to on niesie pierścień. Musimy pewnie znowu dla Froda przejście zrobić. O, czyli to będzie tak wyglądać, że trzeba w odpowiednim miejscu i czasie przejść. Muszę to robić Frodem, czy on sobie sam poradzi? Muszę. Dobra. Idź, Frodo. Skoro już muszę, to muszę. Dobra. Samie. Jak zwykle kolej na ciebie, żebyś się popisał swoją umiejętnością niszczenia wszystkiego łopatką. Pewnie wybiegnie nam coś, staranuje nas albo jeszcze jakieś inne licho. Dobra. Zniszczmy jeszcze to. Nie możemy, no pewnie. Ale wejdźmy tu, bo pewnie... A zobaczmy, czy tu coś nie ma. Czy tu czegoś nie ma? Nie, nie ma. Dobra. W takim bądź razie...
Musimy pociągnąć liną za hak, czy coś w tym stylu. Tutaj samym, naszym kochanym. Nie! Dame. Prawie się udało. Prawie przeszedłem. O. To był mój ambiwalentny, genialny plan. Dobra, Frodo, czekaj, bo ty tego nie zbierzesz dla mnie, więc... No cóż. A ja muszę tam jakoś wskoczyć w jakiś, kurde, magiczny sposób. Tylko jak? Bo tu chyba nie przeskoczę. Chyba. No nie. O, zdążyłem. Chodź, i co ja mam zrobić? Aha, tu można wskoczyć, dobra. Hop, w dół. Przejdź. Zmieniamy się. Okej, i możemy, rozumiem... Nie wiem, co zrobić. Zrzucić to w jakiś sposób, może. Bo dalej nie przejdziemy bez sama. Nie rozumiem, co mam tu zrobić. Teraz mam przeskoczyć, tak? Tak. I teraz pewnie utoruję mu jakieś przejście. W sensie zbuduję dla niego jakieś genialne przejście. No przecież, patrz, jaki piękny mostek. To jest szczyt architektury XXI wieku. Trzeciej ery. No przecież. Okej. Zablokujmy tutaj piękną lawę, żeby dalej nam nie płynęła. Jak widzicie, myślę, że ten poziom jest ciekawszy od prologu, w sensie jako góra przeznaczenia jest ciekawiej zbudowana, bo mamy dwie ścieżki, jak widzicie, górną i dolną, gdzie pewnie górną możemy przejść innymi postaciami na przykład, albo też nie, ale tego już powiedzieć nie mogę. Właśnie, patrzcie, tam jest lawa, więc no demy, tak, mam ci teraz przesunąć, żebyś ty sobie przeszedł dalej. Teraz ja się muszę w ciebie zmienić, żebyś to zdobył. I teraz jeszcze muszę tutaj jakoś się wspiąć pewnie, żeby ci pomóc. Albo przejść po lawie, jak jakiś kurde... Hops, hops, a ja tak mogę zrobić, dobra, bo jestem lepszy. Rację, auć. To było niemądre. O, fajnie. 66 monet, wow, już. Dobrze, w takim razie spróbujmy się wspiąć tam liną i nie zginąć.
Damy radę tak zrobić, czy nie damy? Nie damy? Chyba nie. No chyba, że teraz się jakoś genialnie podciągniemy, ale nie. Dobra, to co ja mam tu zrobić w takim razie, co? No liną tam w żaden sposób nie pociągnę. Tu jakoś nie wejdę specjalnie. To co mogę zrobić w takim wypadku? Tu jest jakieś zejście, może coś specjalne? Nie, nic. To nie wiem. Może jakoś... Ej, serio, jestem tak jakby w kropce trochę, bo... No bo nie wiem co teraz. Wow, damy radę? Nie damy. Blokuje nas. No to co ja mam tu zrobić? No jak tu przeskoczę, to się spalę, tak? Podobno. W każdym razie za pierwszym razem się spaliłem. Chyba że tu jest wejście... Nie. O tak, no super. Mogłem o tym wcześniej pomyśleć. No mogłem. No ale mówi się trudno. Nikt nie jest doskonały. Tu mamy jakieś... Tak, mamy coś. Pięknie. No wskocz tam teraz. Dobrze, że usłyszałem ten dźwięk tak jakby skrzynki, bo dzięki temu właśnie się dowiedziałem, że jest skrzynka tutaj. Mam się jakoś zmienić. Aha, dobra, no. No ty przejdziesz przecież.
Come on, Mr. Frodo.
Serio? Wywaliłeś się?
I can't carry it for you. But I can carry you.
O.
Come on!
Ten... To jest jeden z lepszych tekstów. W sensie no takich emocjonujących trochę.
We're almost there.
No, prawie dałeś radę. Wow. O! Może umrze. To ja sobie nie wiem, mam pomóc, tak? W sensie, to ja tu poniszczę sobie, bo mamy czas przecież. Nie śpieszy nam się. Frodo jest bezpieczny tam ze swoim przyjacielem Gollumem. O, wskoczysz do mnie? Czy teraz mam w ciebie rzucić? A, jak rozumiem, no dobra, to jest dosyć proste.
Okej, banał. O. Wow, Frodo tam już pobiegł. Sam? Ej, nie mógł chodzić, tak skakać nie mógł, pobiegł.
Destroy it! The ring is mine.
No matko. Z kwiata? Powiedz, że <laughs> z kwiata! <laughs> Matko. To znaczy, to bardzo poważne obrażenia z kwiata można dostać. Okej, czyli... O, fajnie. Frodo, jak widzę, jest... Au. Bolało. Idziemy, zbieramy hajs. Wracam się do tyłu, w tamtą stronę. Mogę to niszczyć jeszcze przy okazji. Ale zastanawiam się, czy mam to niszczyć, czy nie. W każdym razie widzę tam puszkę, w której pewnie ja nie mogę zdobyć. Okej. No zaraz, zaraz ci pomogę, Samie. Tylko tutaj widzisz, dojdę sobie. Bo Gollum mi się tu rzuca. Mnie denerwuje niepotrzebnie. Mogę tam jakieś... O, mogę. Jak fajnie. Mamy 3 puszki już, wow! Nieźle jak na mnie. Uda mi się zdobyć prawdziwego podróżnika. Uda, będę, kurde, łaził, niszczył wszystko, co się da, ale uda mi się. W ogóle ta muzyka w tle jest fajna, ale jej też nie mogę wam puścić, bo... To znaczy, jeśli się skupicie, to pewnie ją usłyszycie, ale ja jako ja nie mogę się zamknąć, bo mnie zaraz posądzą o prawa autorskie albo coś. Mogę tam spać, się nie zabić? O, mogę. Wow. Ale to chyba nie był dobry pomysł. Przynajmniej... Halo. A co ja mam zrobić? No biję go. A, mam się zmienić teraz, Froda, tak? Pobić go. Pobić. Jotką. No ja tu walczę. J, J, J. Spamię tym J. I co? Okej. I teraz mam samym szybko. Póki... No kurde, nie zdążyłem chyba. A nie, zdążyłem. Dobra.
Powiedz, że jakiś hajs tam będzie. Powiedz, że jakiś hajs tu będzie, proszę. Bardzo mi się przyda, chociaż trochę. O, jest coś do zbudowania, to dostaniemy za to hajs, podejrzewam. Nie spadaj w dół, hajsie, nie. Błagam. Nie, jesteś do góry, świetnie. Mamy! Jest! Dobra, jestem już do góry, musimy się szybko przełączyć. Zrzucić Golluma, przełączyć się w Sama i uderzyć szybko Golluma. Świetnie. Teraz zrzucamy Golluma, zanim on zrzuci nas w przepaść tutaj. Szybciutko spadamy, świetnie, naryło. Obrażenia krytyczne, poparzenie 5. stopnia. Idziemy dalej. Nie poddajemy się. Ciągnij za sznura. Szmery w tle dozwolone, ponieważ tak. O matko, co ja... A, wiem, dobra. Zbudowane, level hard budowli. Trzeba wejść, wejść, wskoczyć. Szybko podbiec, podbiec, podbiec. Spaść. Podbiec. Zmienić się. Nie zginąć. Zrzucić Golluma. Zmienić się szybko w... Nie! O, dobrze. Zabić Golluma. Wracaj tu, wracaj, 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 gdzie uciekasz? No. O, naparzyłem cię. Teraz złaź. Nie zrzucaj mnie! Znowuż mnie zrzucisz. O, widzę, widzę chwytajdło. Widzę. Chwytnę się zaraz. O, ja się chwyciłem, widzisz. O matko, ty też. Demet. I teraz już ci, Frodo, nie mogę pomóc, widzisz, bo jestem w niezręcznej trochę sytuacji, bo ty, ale nie mogę jednak pomóc. J, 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 J. I co? Teraz ja mam sam lecieć, tak? Budować tutaj coś, tak? Wow, niewidzialne klocki. Widzialne tylko dla Froda. Pomóż Samowi, dobrze, w końcu się na coś przydałeś. Dobra, zaraz cię Gollum na ciebie wskoczy, tak tylko ci informuję. Frodo, albo nie. Ja mam po prostu zabić Golluma. Okej. I cutscenka końcowa. Z tego co kojarzę. Tak! Wyrwałeś całą rękę, nie palec. O, odrzuciłeś rękę. Fajnie. Teraz się zepnij, Frodo, że ty chcesz pierścień. Spinaj się. O! Jest mój albo coś. O! Uduś go. Uduś, walcząc o skarb. O! O! Trudno. Ten uśmiech na ryju na końcu, to jest piękne. O. O. Szkoda.
Teraz jakiś wybuch powinien być wielki, takie jebudu! I na przykład ta wieża powinna się zburzyć, zniszczyć całkowicie. Nie, ale po... A. Aha. A no... No dobra. Jednak mogła, dobra. Jednak się zburzyła, no fajnie. O! Nawet wybuch był, no! Te efekty, te wybuchy. Oberwij w czymś w głowę. O! Oberwałeś, tak! Level hard przepowiadania przyszłości. O! <laughs> Łezka wokół Gandalfa! Czekałem na to całą serię! Nie. Nie mam ręki, nie wiem, czy zauważyłeś. A nie, czekaj, palca nie mam. O, jebudowo. <laughs> O, super, czyli jednak jeszcze coś muszę robić. Dobra, myślałem, że to już będzie koniec. I uciekam, bo wybucha wszystko pewnie teraz, tak? No pewnie, że się wszystko wali. Nie! Dlaczego? Dlaczego? To tak ładnie wyglądało. A tam miałem schemat jeszcze! Jak to przeskoczyłeś? Nie miałeś prawa! Przepraszam, że krzyczę, ale... Uch. Miałeś tam zginąć, wrócić po mój skarb. O! Umiemy skakać teraz, tak? Ledwo się człapałeś na początku tego poziomu!
It's gone. Yes, Mr.
Nie.
Frodo.
Tak mnie irytuje ten hobbit, że...
It's over now.
Orły, no pewnie. A może polecimy na orłach całą podróż? O, dobry pomysł. No, wyobrażalibyście sobie to, jakbyśmy musieli całą podróż przejść pieszo? Jeszcze ktoś mógłby zginąć. Och, dobra, nieważne. Minas Tirith. To jest jedna z fajniejszych scen w filmie. Ryczę na niej zawsze, zawsze ryczę. Tyłem naprzód założyłeś. Chyba.
Now come the days of the king.
O, jednak nie. O, porycz, no. O. Cześć, witajcie. Ja jestem Aragorn. No ty jestem tam. A tam Arwena sobie stoi i się na mnie podnieca. Pewnie kisiel w gaciach, już mokre gacie. Elrond ściąga jej gacie. Rzuca się na mnie i... O, rudy Faramir zarywa do blondyny.
Mogę? Możesz.
This day does not belong to one man, but to all.
A, super. Ta korona trochę taka za duża. Wow. Ej, no tu było fajny tekst, że tam nie musicie się nikomu kłaniać, tylko... O, <laughs> debil. Ale nie, no kurde, no. Zepsuli trochę tą scenę. Podobała mi się bardziej wcześniej. W ogóle tego tam z Denetorem nic nie było, o tym, że chciał zabić swojego syna, podpalić i takie tam. Frodo zmęczony i sam zmęczony. Długo w Mordorze musieli tam czepać, żeby być tak zmęczeni, ale i w ogóle mają te plamy na twarzy, ale trudno, są zadowoleni i to się liczy. Tak właśnie powinny wyglądać przygody. Z zadowoleniem na twarzy, z powodzeniem, z ładnymi strojami, pięknymi kobietami i kiślem w gaciach. Tak, tak, tak powinno to wyglądać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzy puszki, nie cztery, bo nie mógł skoczyć, nie, ale trzy puszki, no trudno. Poziom ukończony, prawdziwy podróżnik. No i to tyle. Tryb fabularny zakończony, Śródziemie, tryb swobodnej gry odblokowany. Na to właśnie czekałem. Zakończ tryb fabularny. I oczywiście napisy, dobrze. To może tak, powiem, co sądzę ogólnie o fabule. Fabuła jest bardzo fajna, mimo że jest na podstawie filmu, nie książki. Ale fabuła filmu też była fajna. To znaczy, ogólnie fabuła filmu w sumie ma tylko pominięte wiele, wiele, bo wiele. Ale mimo to jest fajna, bo tak to przecież Powrót Króla trwał chyba z 4 godziny. A tak musiałby trwać, no nie wiem ile, ale dobra. Który poziom mi się najbardziej podobał? No nie wiem, chyba właśnie ten... No w sumie nie wiem. Wszystkie w tym poziomie były fajne, w tej części były fajne. Może poza jednym albo dwoma, dobra. Nie mam chyba tutaj ulubionego poziomu. Góra Przeznaczenia mi się podobała, tam Ścieżka Umarłych mi się podobała, te tajne schody czy coś też mi się podobały, mimo że początek był trochę nudny. No i co mogę powiedzieć, no gra ogólnie efekty dźwiękowe ma fajne, no bo muzyka prosto z filmu, którą musiałem niestety zagłuszać, żeby nie było wykorzystania tych materiałów osób trzecich, no ale trudno. Pewnie i tak teraz słychać tą muzykę z Mordoru z tyłu. Ale trudno, no i tak, i fabuła jako fabuła już mówiłem, postacie Lego fajne, fajny jest ten element właśnie humorystyczny, właśnie, no właśnie. I no mam nadzieję, że mój komentarz do waszej gry mi się Nie, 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 moment, nie do waszej gry. Mój komentarz do tej gry wam się podobał, tak ma być. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Od następnego odcinka, chyba teraz nam się odblokuje, przerwę teraz te napisy, bo już mi się nie chce. Mamy 30,3% i teraz powinien nam się, z tego co pamiętam, odblokować bonusowy poziom. No dobra, nie licząc tego tutaj, bo pomijamy to teraz. Pewnie pojawimy się w tym, o Boże, w Minas Tirith, obok Białego Drzewa, ale teraz podejrzewam, że odblokuje nam się dodatkowy poziom. Tutaj zaznaczmy sobie Minas Tirith na mapie. I w Rivendell powinien nam się odblokować, jeśli już jest to nowy poziom właśnie. Tu mamy, wow, mamy Denethora, mimo że go nie było w ogóle tutaj wspomnianego, ale tak samo Gil-galad albo inne postacie. Dobra. W każdym razie pójdziemy teraz szybciutko do Rivendell. Nie wiem, gdzie tu jest Lothlorien. Rivendell powinno być gdzieś tu. I tu powinien być dodatkowy poziom, tylko nie wiem, czy jak zdobędziemy wszystkie te wszystkie puszki chyba, jak zdobędziemy. Dobra, w każdym razie, jeśli ten odkryję za chwilę przypadkiem, jak wyłączę nagrywanie, że jednak ten poziom istnieje, to w następnym odcinku przejdziemy właśnie ten dodatkowy poziom. A jeśli nie, no to najpierw będziemy musieli przejść wszystkie w nocy pójdziemy tam w nocy teraz. Może odblokuje nam się ten poziom, zobaczymy za chwilę. No i nie będę już więcej przedłużał, bo myślę, że ten odcinek i tak był wystarczająco długi. Zobaczmy, czy ten poziom już jest dostępny, czy jeszcze nie. Chyba nie. Pewnie będziemy musieli właśnie tutaj odblokować to. A jak nie, to... Nie no, chyba będziemy to musieli odblokować. Dobra. Wow, mamy Gloina tu, fajnie. No to tak, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, subskrybujcie jeszcze raz, komentujcie, mówcie, jak ta seria wam się podobała, w sensie tryb fabularny. Czeka nas jeszcze tryb dowolny. No i do zobaczenia, cześć!